No i witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poziomka, a oto już drugi odcinek z gry Reksio i Kapitan Nemo. Moi drodzy, Reksio z Bielska Białej jest oczywiście z nami. No a my kontynuujemy naszą przygodę. Czekajcie, muszę sobie wysunąć tylko klawiaturę. Dobra. I będziemy szli. Po prostu będziemy szli. I zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, tam jest jakiś teleportel. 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 Teleportel? Teleportel się mu... Nie. Teleportel. Teleporter. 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 Pierwsze L, potem 2 R. Teleporter. Dobra, mam to. Mamy to, kochani, mamy to. <laughs> Teleporter. I go. Lewo. O matko. Teraz słyszę te organy. Ja powinnam zapisywać sobie, jak ja idę. Tu schrzaniłam. Tak potężnie. Dobra. To teraz w dół. Tam jest jakaś winda niecna. Aha. No właśnie, niecna winda. Do windy. C. Weź. No to nie. No to co? Come back. Okej. Teraz będzie dosyć ciężko. Tu mnie nie było. Ciekawe czemu, he. Czy tam gra jako kolejny kogut? Ko. Czekajcie. Ale ja tam się już wspięłam raz. Czy nie? Dobra, po kolei. Ja mogę zejść tam? Mogę. Nic mi to nie daje. Reksiu! Reksiu mnie doprowadził do zawału. Dobra, będę sprawdzała, gdzie byłam, bo ja tego nie notowałam. Tu byłam.
Okej. Tam się już wspięłam. Teraz tu. Tu też byłam, bo to jest do windy. Nie wiem, co to jest za dziadostwo. Wróćmy się. Może ja czegoś nie widzę. Tam byłam. Jeszcze raz górny. Zaraz usłyszę, poziomka byłaś tam. No kurczę. Nie gadaj. Tam mnie prowadzi do ślepego zaułka. Tu nie lepiej. Okej. No to jak nic z tą windą to musi być. Głupia winda. Co ona do mnie ma? A jak tu wejdę, to nic się nie stanie. Tu się nie mam czego chwycić, no to wracam. A te odkurzacze bodajże mnie nie mogą złapać. No, Reksiu! No to jak nic musi być ta winda. Hello! Hello! Nie wiem. Nie mam naprawdę pomysłu. W prawo też nie mogę. To jest śmieszne. Ja zawsze mam wtedy wrażenie, że gra się bagnęła. A czekajcie, a gdyby tak... Nie, dobra. Ale wait. Musi mieć to jakąś logiczną... Może nie widziałam wszystkiego, jak to mawiają. Patrz poza to. Co widać? Tyle. Kurczę, tyle. A jakbym dała się zjeść tej ośmiornicy? Tyle? Tyle. No dobra. No to wiele mi to nie dało. Kurde. Czekaj, się uruchamiam moje szare komórki. To nie jest łatwe. Widzicie to? Widzicie tę windę? Ta winda jest zbagowana. Mówię wam. To jest poziom łatwy. Na tym też spędziłam dużo czasu, a jakoś wieżę Eiffla gorzej wspominam niż to.
Nie wiem, czemu kojarzy mi się, że tutaj było coś takiego, że Reksio spędził dużo czasu w tunelu i nic mu się nie udawało. Postanowił coś tam, coś tam było, coś takiego. Jaka dziadowa winda. Co to w ogóle jest? Zaklikam ją, kurczę, na siłę. Dziękuję! Dziękuję! Tyle razy klikałam spację i nic. Już byśmy mieli to dawno z głowy. Tragedia. Dobra, przynajmniej się pośmialiście. No to tyle tego wszystkiego, kochani. Serio? Dobra, tutaj musi coś być, czego ja nie widzę. <laughs> No, tu nie ma niczego. O matko, czekajcie. Czerwony, bo ja nie mogę na niebieskim, prawda? No to nieźle. Dobra, myśl, myśl, myśl. Pozioma myśl. Tam jest. No gaś już tym płomieniem. Dobra, tu już musi być dobra droga. Nie! Już się przestraszyłam. Dobra, idę do niego. O matko, ja cię! <laughs> Zawał. Jednak nie idę do niego. Dobra, niech to przejdzie. Ja się tego po prostu boję. Będzie ciężkie. Muszę tak... O! Nie! No dobra. Spoko. <laughs> No bez jaj. A pójdę tędy. <laughs> Można tak. Nawet na dobre mi to wyszło. Dawać mnie do tego koguta. Ja uciekam. No super. Będzie jeszcze gorzej. To będą te. To nie będą te. To nie będą na pewno te po samej prawej.
Uda mi się. To będzie teraz o jedną mańkę w dół. Logika, moi drodzy, logika, logika myślenia. Nie bierzemy najłatwiejszych tropów. Proszę. Nie możemy dać się zwieść Reksiowi. REKSIO zawsze to robił. REKSIO zawsze kręcił. REKSIO był tym, co tak potwornie mącił. Wiecie, jak ja to przeżywam. Muszę iść w dobrą stronę. Tak. Tak. Dziękuję.
Życie, a życie to ocean, drogi Reksiu, na którym każdy z nas musi być sam sobie żaglem, sterem i okrętem. Tak, rufą też, ale ja wolę być dziobem, pruć fale losu i nigdy nie oglądać się za siebie.
Sam sobie sterem, żaglem i okrętem.
Witaj na Nautilusie. Jestem kapitan Nemo.
Dzień dobry. Prowadzimy akcję Przegrywasz, przegrywasz. Pan policjant jest akurat na urlopie, więc w jego zastępstwie występuję ja. Jeżeli zgubiłeś gazetę lub też zjadł ją pies, skontaktuj się z nami. Tym razem odbędzie się bez podawania kodu dostępu, ale tylko dlatego, że opracowaliśmy nowy, świetny system zabezpieczeń. A oto on. Kliknij przycisk dalej, jeśli jesteś posiadaczem legalnej płyty. Jeżeli jesteś posiadaczem nielegalnej kopii gry, wciśnij kombinację klawiszy Alt i F4 na klawiaturze. Ostrzegam, że próba oszukania naszego systemu zabezpieczeń może zakończyć się dramatem. A oprócz tego będzie nam przykro. A jeszcze oprócz tego na pewno dowie się o tym pan policjant, jak wróci z urlopu. Prawdziwy pan policjant. Decyzja należy do ciebie. Oj, widzę, że coś cię gnębi. Pamiętaj, przegrywasz, przegrywasz. Legalna to taka kupiona w sklepie.
<laughs> Dobra, powiem wam, że ten system zabezpieczeń jest sztosowy. No, nie zostało nam nic innego, tylko kliknąć OK i gramy dalej.
Dan, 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 dan. No, tu wlazłem. Czy mam przyjemność ze szlafrokiem Holmesem?
Na to pytanie musisz odpowiedzieć sobie sam.
Chyba mnie nie rozumiesz.
Możliwe, ja zasadniczo mało rozumiem, szlafroku. W końcu jestem doktorem Watsonem.
Drogi Watsonie, szukam szlafroka Holmesa. Czy go zastałem?
Oczywiście, przecież to ty nim jesteś. Sam to wydedukowałem.
Drogi Watsonie, ja jestem Kret Kretes.
Akurat. Zbyt często używasz zwrotu drogi Watsonie, szlafroku, ale przebranie pierwsza klasa. Przebrać się za ponurego, grubawego kreta. Genialne!
Grubawego? Ja ci dam!
Po 2 godzinach uprzejmej rozmowy doktor Watson nadal uważał Kretesa za genialnie przebranego szlafroka Holmesa, a Kretes nadal nie wiedział, gdzie może spotkać słynnego detektywa.
O matko! Phileas Fogg leci! Przepraszam, Phileas Frog.
Wreszcie postanowił zastosować chytry fortel.
No dobrze, drogi Watsonie. Rozgryzłeś mnie, to ja, Szlafrok Holmes, przebrany za kreta.
Wiedziałem!
A teraz przypomnij mi, gdzie miałem się udać. Ja, Szlafrok Holmes.
Jak to gdzie? Miałeś się udać Orient Expressem do Stambułu.
Mów dalej.
Miałeś usiąść w przedziale, w którym troje pasażerów nosi kapelusz obok damy w niebieskiej sukni naprzeciwko wąsatego mężczyzny.
Czy coś jeszcze?
Miałeś odjechać tym pociągiem za jakieś 5 minut.
Co? Czemu mi nie powiedziałeś tego wcześniej?
Nie pytałeś. Myślałem, że sam wydedukujesz.
No to klops. Samo zejście po schodach zajmie mi pół dnia.
O, szlafroku, szlafroku, przesadzasz z tym kamuflażem, a od czego mamy parasole? Hop, siup i proszę ciebie, jesteś przy postoju dorożek.
Parasol, aha. Raz kretu śmierć. A, coś jest nie tak. Rozpłaszczę się na marmoladę. Watson mnie wystawił, o matku. Zaraz. Na dworzec, a rychło!
O matko, nie, to będzie jakaś...
A na dworzec to gdzie?
Dobra.
No to pan ma wiedzieć, nie ja.
Ale nie wiem.
Ruszaj pan, bo szkoda czasu, będę panu mówił.
Ale co, skoro pan też nie wie?
Zdam się na mój kreci zmysł.
Dobra, Kretes.
Teraz tam.
Tam to gdzie?
Tu w bok.
No w bok!
Teraz tam. Tu w bok.
No chyba tędy.
W prawo.
Tu jest skrót.
Kurczę, świetnie.
Tu w lewo.
Dobrze. Kretes, ja cię nienawidzę.
No chyba tędy.
Dobra, jedziemy prosto i tu będzie najbliższe w prawo.
Tu jest skrót.
Strzelam.
Teraz w prawo.
Może tu skręcę?
Czekaj, daję tutaj. O, dobra. Aaaa! W dół. Czuję, że to będzie dół. Róbmy zygzak. Dobra. Wydaje mi się, nie wiem czemu, że lecimy naprawdę w dobrą mańkę. Tak! Tam jest dworzec! O kurde.
Tu w lewo. Matku, co pan wyczynia?
Dobra.
Skręć pan w lewo.
Skręcam.
Tu w bok.
Dobra, świetnie.
Tu skręcimy.
Jesteś najgorszą nawigacją na świecie, Kretesie.
Skręcaj pan.
Albo ja najgorszym kierowcą. <laughs> Tak, do siebie pasujemy, Kretesie.
Tu w bok. I w prawo.
Go, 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 go.
I tu w bok.
Dobra.
I w prawo.
O, wydaje mi się, że w trudnym tym był jeszcze limit czasu.
Skręcaj pan.
Tu jest skrót.
Ale mogę się mylić.
I na prawo.
Ale chyba był limit.
W prawo.
A dobra, dawać. Jedziemy przez...
Teraz tam. Pan chyba nie chce, żebym zdążył na ten pociąg, co?
Nie, źle jadę. A nie, tam jest... Tutaj muszę jechać, bo tam jest jakiś śmieszny zakręcik.
Przepraszam, to nie ja, to koń. Lubi niszczyć.
Tam jest tylko ślepa uliczka, ślepe koło. Musi to być tutaj.
Skręcaj pan!
To jest skrót. No chyba tędy.
Nie wierzę, że jadę źle. Nie wierzę, nie wierzę, żebym jechała źle.
O matko!
Dam radę.
Uuu, ale błoto.
Pan tym kieruje.
No chyba tędy.
Dobra, kurczę, jadę tutaj.
I w prawo.
Jestem na prawo.
Teraz tam.
Dobra.
Tu skręć. Może tu skręcę.
Ja już tu byłam.
To jest skrót.
O matko!
Kretes, mów mi coś.
W prawo.
To jest to.
Przepraszam, to nie ja, to koń. Lubi niszczyć.
Zrobiłam głupie, niepotrzebne kółko.
Tu w lewo.
Gdzie tu w lewo? Tu?
Skręć pan w lewo.
Skręcam.
W lewo.
Dobrze. Tu? Czemu?
Teraz w prawo. Tu w bok.
To jest skrót.
W bok. Tu jest dworzec?
No chyba tędy.
Nie, nie tędy.
No.
Teraz w prawo.
Prawo, ale które...
Pan to robi specjalnie.
Czyje prawo?
To koń. Idź mu się za...
Matku, co pan wyczynia?
Tam jest dworzec, to jest... Co to jest?
No chyba tędy.
Wiecie co?
Skręć pan w lewo.
Ja nawet nie wiem, czy ja słucham rad Kretesa.
Gdzie jedzie?
Teraz w prawo. Teraz w prawo.
To jest takie koło.
Teraz tam.
Dobra. Ja nie wiem, co ja właśnie robię, moi drodzy.
Tu w lewo.
Lewo, czyli tu.
Może tu skręcę?
W dół. To musi być tutaj. Nie, to nie może być tu.
I w prawo.
Kurde, dobra.
I tu w bok.
Który bok?
I na prawo. I na prawo.
Dobra, jestem...
No przecie nie tędy.
No właśnie wiem. To jest taki... No właśnie, to jest ślepy zaułek.
Tu skręcimy.
Dobra, w górę. Ale pojedziemy skrótem.
Tu w bok.
Tu skręcimy.
W górę.
Teraz w prawo.
Tutaj. W górę. W górę.
Teraz tam.
Kocham kretesowe tam.
Teraz tam. I tu w bok.
Czyli pojechaliśmy w ślepy zaułek.
I w prawo. Teraz tam. I w prawo. Matku, co pan wyczynia?
Pojechałam w prawo. Ja już tam byłam wcześniej, Kretesie.
No nie, no nie.
Kretes mi źle powiedział.
I tu w bok.
Może tu skręcę? Uuu, ale błoto.
Dobra.
Pan to robi specjalnie. No i po co w te kałuże, ja się pytam, po co?
Po to, bo mnie tam jeszcze nie było.
Koń, idź mu się zachci.
Jak pan jedzie?
Na dole byłam.
Nie, tu też byłam.
W lewo.
Lewo, dobrze. Jak ja zdałam prawko?
Tu w lewo. Teraz w prawo.
Prawo, w górę.
Tu w lewo.
No! Ja mu...
Skręt.
A przepraszam, to nie ja, to koń.
Ale ja się denerwuję przy tym Reksiu.
Lubi niszczyć.
Stres źle wpływa na człowieka.
Teraz tam.
To jest skrót.
Pan to robi specjalnie.
Tak, specjalnie weszłam już w kałużę.
Uuu, ale błoto. Uuu, ale błoto.
Ej, ale musiało to być denerwujące na...
I w prawo. I w prawo.
No chyba tędy.
Wcześniej mówił w lewo. Ja już tu byłam. Ja nie wiem, jak z tego wyjść. Pomocy!
Skręć pan w lewo.
Lewo.
Tu w bok.
To jest skrót.
Ja ciągle nie wiem, o czyim on lewie mówi, nie?
No chyba tędy. Może tu skręcę.
Chcę się stąd wydostać.
W prawo. Teraz tam.
Ajajajajaj, było dobrze na początku, zauważyliście? A potem już zaczęłam się w tym wszystkim
To jest skrót.
mieszać, błądzić.
I na prawo.
No nie, po co ja zrobię?
I w prawo. I w prawo.
Czy to rozwalmy?
Co ja robię? Co ja robię?
No właśnie, co ja robię? Ja już tu byłam.
Teraz w prawo. Tu w lewo.
Dobra.
No i po co w te kałuże, ja się pytam, po co? No i po co w te kałuże, ja się pytam, po co? W lewo.
Tutaj też byłam, ale ja muszę się wydostać. Lewo. Czyli to jest prawo, czyli w górę. Proszę.
Skręć pan w lewo.
Chcę się wydostać.
Tu skręcimy.
Tu w lewo.
A tu? To jest to samo. I
I na prawo.
Może tu skręcę.
tu już byłam.
W lewo.
Lewo.
I w prawo. Teraz no nie, no nie. Skręcaj pan. Tu w lewo. Skręć pan w lewo.
Czyli na górę?
W prawo.
Może tu skręcę.
Ja już tu byłam.
Tu w lewo.
Tam jest niby te...
Teraz w prawo.
Prawo.
I w prawo. Skręć pan w lewo.
Lewo. Tu.
Skręć pan w lewo.
Lewo.
I w prawo.
Tu w prawo.
To jest skrót.
Ja już się nie odzywam.
To jest skrót.
Tak! Udało się! Matko, w końcu!
Pociąg ekspresowy Orient Express, jak sama nazwa wskazuje, z Paryża do Stambułu odjeżdża z peronu trzeciego.
Dodajcie mi Herkulesa Poirot.
Jeszcze ja!
Krzyknął Kretes i wsiadł do pociągu.
Byle jakiego?
W okolicach Budapesztu Kretes zaczął powoli dochodzić do siebie.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale ruszyła maszyna. Co to ja miałem?
Odszukać szlafroka Holmesa. W kieszeni masz ważną wskazówkę od doktora Watsona.
Aha, czyżby? Zaraz, zaraz. A co to w ogóle za głos do mnie przemawia, he? He, no właśnie. Chyba mi się coś zdawało.
Zdawało się przez chwilę Kretesowi. Oprzytomniawszy zupełnie, zabrał się wreszcie do roboty.
Dobrze, moi drodzy, ale na ten czas kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia, no i cześć!